Anioły są tu, aby przekazać ci coś ważnego, a ta wiadomość jest dla ciebie, który przeżywasz chwilę oddzielenia od tej wyjątkowej osoby. Wiesz, ten czas oddalenia od siebie nie jest przypadkiem. To jest istotny okres, podróż, którą oboje musisz stawić czoła, nawet będąc w odległości. Ale zobacz, nawet rozdzielając was, wasze połączenie nie zostało utracone. Oto prawda, którą już czujesz w sercu, nawet bez rozmów czy wiadomości, w głębi duszy wiesz, że ta osoba myśli o tobie. I ona również to odczuwa. To jakby istniało niewidzialne ogniwo, które was łączy. Czy zauważyłeś, że czasem myślisz o niej dokładnie wtedy, kiedy ona myśli o tobie? To nie jest przypadek. To połączenie przekracza fizyczne aspekty, to duchowa więź, którą aniołowie chcą, abyś rozpoznał i docenił. Ten okres to szansa na wzrost zarówno dla ciebie, jak i dla niej. Podczas gdy jesteście oddzieleni, każdy z was przechodzi przez doświadczenia i nauki, które wzmocnią waszą więź, gdy się znowu spotkacie. Wiadomość aniołów dzisiaj ma na celu zachęcenie cię do zachowania wiary w tę miłość, w moc tego połączenia i do zrozumienia, że ta odległość to tylko etap waszej relacji. Więc nawet jeśli teraz wydaje się trudne, zaufaj. Aniołowie są przy tobie, szeptając słowa pocieszenia i nadziei. Wiedzą, że prawdziwa miłość, taka jak ta, którą czujesz, jest wystarczająco silna, aby przezwyciężyć wszelkie wyzwania. Zachowaj tę myśl pozytywną i tę miłościową energię, ponieważ w odpowiednim czasie wszystko się zharmonizuje, abyście byli znowu razem. A gdy ten moment nadejdzie, zrozumiesz, że wszystko, co się stało, miało wyższy cel. Pamiętaj, nawet w separacji nigdy naprawdę nie jesteście sami. Anioły zawsze są obok, wspierając i prowadząc was oboje na drodze prawdziwej miłości. Wiesz, kiedy pewny rozdział twojego życia dobiega końca, a nagle znajdujesz się w zupełnej ciszy z kimś, kto był dla ciebie bardzo ważny. No właśnie, ta faza może wydawać się końcem świata, ale w rzeczywistości jest to nowy początek w przebraniu. Po przejściu trudnych czasów i, być szczerym, tego ciężkiego nastroju, który unosił się w powietrzu, teraz jesteście gotowi na nowe doświadczenia. Oto ciekawostka, której być może nie wiesz, podczas gdy ty tam jesteś i zastanawiasz się, co się stało, druga osoba również to robi. Ona tam jest, wyobrażając sobie przyszłość, w której znów będziecie razem. Wydaje się to magiczne, prawda? To tak, jakbyście byli połączeni czymś większym, nawet będąc w oddaleniu. Przypomina sobie rozmowy, które mieliście, te wyjątkowe chwile, a nawet spory.
Próbuje zrozumieć, gdzie rzeczy nie poszły tak dobrze i jak mogłyby być inaczej. To sygnał, że w głębi serca jest pragnienie naprawienia, poprawienia, rozpoczęcia od nowa. Ten okres refleksji jest bardzo ważny. Pokazuje, że uczucie wciąż istnieje, jest żywe i pulsujące. To jakby wszechświat dawał wam drugą szansę. Szansę spojrzenia wstecz, nauczenia się na błędach i budowania przyszłości jeszcze silniejszej i bardziej znaczącej. Więc nawet jeśli teraz wydaje się, że wszystko się skończyło, zachowaj nadzieję. Koniec może być tylko początkiem czegoś jeszcze piękniejszego i głębszego. Wierz w moc przemiany i siłę miłości. W końcu najlepsze relacje to te, które przechodzą przez trudności i wychodzą z nich jeszcze bardziej umocnione. Trzymaj swoje serce otwarte na niespodzianki, które życie może przynieść. W głębokich relacjach, takich jak ta z duszą towarzyszką, separacja może być szczególnie trudna. Często odczuwa się mieszankę niesprawiedliwości i frustracji, zwłaszcza jeśli chodzi o pragnienie bliskości fizycznej. Brak dotyku, spojrzenia, obecności może być bolesny. Wiesz, o czym mówię, prawda? Kiedy noc nadchodzi, a wszystko staje się ciche, to właśnie obraz tej osoby pojawia się w twojej głowie. Nawet znajdujesz się mówiąc sam do siebie, wyrażając uczucia i myśli, które chciałbyś podzielić z nią. Ta frustracja, którą odczuwasz z powodu niemożności wyrażenia wszystkiego, co się dzieje, niemożności podzielenia się każdym chwilą, to coś, co druga osoba również odczuwa. To jakby toczyła się między wami cicha, ale intensywna rozmowa, nawet bez słów. To pokazuje, jak silne jest połączenie, które dzielicie. Walka o osiągnięcie tego, czego pragniecie, aby znów być razem, to jasny znak, że nie ma rezygnacji. W sercu jej, tak samo jak w twoim, nie istnieje pojęcie ostatecznego pożegnania. Zawsze jest ta nadzieja, ta iskra, która nie gaśnie, podtrzymująca wiarę, że w pewnym momencie, w jakiś sposób, będziecie znowu razem. Warto pamiętać, że nawet w chwilach separacji prawdziwa miłość nie słabnie. Ona się przekształca, rośnie, staje się jeszcze silniejsza, zwłaszcza w głębokich relacjach takich jak wasza. Ta miłość jest jak latarnia morska, prowadząca was oboje z powrotem do siebie, niezależnie od okoliczności. Dlatego nawet jeśli teraz wydaje się trudne, nawet jeśli odległość wydaje się zbyt duża, trzymaj wiarę. Miłość między duszami towarzyszkami jest wytrwała, potężna i ma zdolność pokonywania największych przeszkód. Nie zapominaj o tym, zwłaszcza w chwilach samotności i tęsknoty.
Pewnego dnia te frustracje nabiorą sensu, a będziecie mogli spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak każde wyzwanie było istotne dla jeszcze silniejszego wzmocnienia tego szczególnego więzi, którą dzielicie. Spędzanie czasu bez kontaktu z kimś wyjątkowym może być naprawdę frustrujące. Ta odległość, brak kontaktu, ciąży na sercu, prawda? I co więcej, jest to uczucie, że nawet jeśli spróbowałbyś zaangażować się z inną osobą, to i tak nie byłoby to samo. To jakby twoje serce już dokonało wyboru i nie chce już nikogo innego. Nawet myślenie o innej osobie wydaje się błędem, gdy jedyną osobą, którą naprawdę chcesz, jest tak daleko. Ale wiesz, ta sytuacja wydobywa na wierzch coś głębszego, coś poza pasją i intensywnością pierwszych chwil. To jest zrozumienie, pewność wewnętrzna, że to jest to połączenie, które chcesz, pomimo wszystkich trudności, jakie już przeżyłeś. To jest rodzaj determinacji, wewnętrzna pewność, że jesteś gotowy stawić czoła tym wyzwaniom, ponieważ w głębi serca tęsknisz za tą osobą. Zastanawiasz się, dlaczego nie jesteśmy razem? E. I co ciekawe, po drugiej stronie myśli to samo. Dla niej każdy dzień z dala od ciebie wydaje się straconym czasem i ty to również odczuwasz. To uczucie jest dla niej jeszcze bardziej intensywne, niemal jak echem twojego własnego uczucia. To połączenie, które między wami istnieje, przekracza samą fizyczną obecność. To jest więź, która przetrwa czas i odległość, która utrzymuje się mocno nawet w chwilach separacji. To jakby istniał niewidzialny sznur, łączący was, nić, która nie pęka, niezależnie od tego, jak daleko jesteście od siebie. Więc nawet w tym okresie separacji pamiętaj, że połączenie między wami wciąż istnieje, jest pulsujące i żywe. Fizyczna odległość nie może zniszczyć tego, co razem zbudowaliście. A kto wie, może właśnie ten czas oddzielony od siebie przygotowuje was oboje na jeszcze bardziej znaczące i głębokie spotkanie w przyszłości. Trzymaj tę nadzieję i wiarę w miłość, którą dzielicie, ponieważ to ta siła w końcu przyciągnie was z powrotem do siebie. W tej osobie istnieje coś naprawdę wyjątkowego, energia, która wyróżnia ją szczególnie w tworzeniu. Pomyśl o tych, którzy mają dar przekształcania świata wokół siebie poprzez sztukę. Ta osoba jest taka. Czy to tworząc muzykę, która dotyka duszy, pisząc poezję, która przemawia prosto do serca, budując coś własnymi rękoma lub wyrażając siebie poprzez jakąkolwiek formę sztuki, ma niesamowity talent do kierowania energią twórczą. Ta intensywność i pasja nie są tylko cechami jej osobowości, ale manifestują się we wszystkim, co robi.
A ta pasja, ta energia jest zaraźliwa. To tak, jakby przez twórczość potrafiła komunikować się w wyjątkowy sposób, dotykając ludzi w sposób, który nielicznym udaje się osiągnąć. Dla niektórych ta twórcza ekspresja przechodzi granice i staje się karierą. Wyobraź sobie kogoś, czyja praca jest prawdziwym dziełem sztuki. Dla tej osoby kariera to nie tylko sposób na życie, to forma wyrażania jej pasji, jej wizji świata. To rzadkość i jest bezcenne. Kiedy spotykasz kogoś takiego, kto wkłada duszę i serce w to, co robi, czy to w sztuce, muzyce, poezji, czy w jakiejkolwiek innej formie twórczej ekspresji, masz do czynienia z prawdziwym artystą. Ta energia, ta zdolność do tworzenia i przekształcania, to dar nie tylko dla tego, kto go posiada, ale także dla wszystkich tych, którzy mają szczęście być dotknięci jego sztuką. Czy zdarzyło ci się czuć pewien dyskomfort z powodu braku obecności tej wyjątkowej osoby teraz? To uczucie może być prawdziwym wyzwaniem, prawda? Ale zobacz, jest tu ukryta szansa, okazja do praktykowania miłości własnej. Ta osoba, która teraz jest daleko, pomogła ci zobaczyć, jak naprawdę jesteś niesamowity. Wierzy, że jesteś cudowny, fantastyczny i wiesz co? Ma rację. Teraz, w tej odległości, to idealny moment, aby zastanowić się, jak się traktujesz. Jak myślisz o sobie? Jak rozmawiasz ze sobą? Często jesteśmy najbardziej surowymi krytykami samych siebie. Ale to jest czas zmiany tej narracji. Zacznij postrzegać siebie tak, jak widzi cię ta wyjątkowa osoba, kogoś pełnego zalet, talentów i unikalnego blasku. Ten okres to złota okazja do wzmocnienia poczucia własnej wartości, które czasem pozostawia wiele do życzenia. Teraz pora spojrzeć w lustro i uznać swoje własne zalety, świętować swoje sukcesy i akceptować swoje wady jako część siebie. Chodzi o naukę kochania siebie, nawet w dni, gdy czujesz się samotny. Pamiętaj, że miłość własna jest fundamentem wszystkiego. Kiedy kochasz i cenisz siebie, stajesz się jeszcze bardziej zdolny do zdrowego i pełnego miłości stosunku do innych. Więc wykorzystaj ten czas, aby lepiej się poznać, dbać o siebie i rosnąć. To nie tylko przyniesie ci korzyści, ale także wzmocni więź z tą wyjątkową osobą, gdy będziecie gotowi, aby się znowu połączyć. W końcu, kiedy jesteśmy dobrze samym sobą, jesteśmy gotowi, aby podzielić się najlepszym z siebie z kimś wyjątkowym. W chwilach, gdy rzeczy nie idą zgodnie z oczekiwaniami, zrozumienie szczególnej więzi, którą masz z tą osobą, jest kluczowe. Ta osoba jest twoją drugą połową, tą, która dopełnia twą istotę.
Brak komunikacji teraz, choć trudny, podkreśla konieczność zachowania samokontroli i inwestowania w swój rozwój osobisty. To czas, aby skupić swoją energię na sobie, dbając o swoją psychikę, ciało i duszę. Ta podróż samopoznania jest cenna i niesie ważne lekcje życiowe. Rozumiem, że to może być trudne, a niektórzy z Was mogą tracić nadzieję. Nie być teraz z tą wyjątkową osobą, a jeszcze bardziej, nie komunikować się z nią, może być bolesnym doświadczeniem. Ale zobacz, ta trudna faza podkreśla potrzebę doceniania samego siebie i unikania wpadania w autodeprecjację, zwłaszcza w tym kontekście. Być może stworzyłeś w swojej głowie historię, wątpiąc w siebie, w swoje wygląd czy osobowość, wyobrażając sobie, że ta osoba wolałaby kogoś bardziej atrakcyjnego czy sympatycznego. Ale prawda jest taka, że ta osoba cię kocha i myśli o tobie, nie ma wątpliwości co do tego. Żądaj sobie pytanie, co ta osoba widzi w tobie, czego sam jeszcze nie potrafisz dostrzec. Jest niezmiernie ważne, abyś uznał swoją wartość. Jesteś wyjątkowy, z zaletami i cechami, których nikt inny nie posiada. Ten okres bez komunikacji nie jest odzwierciedleniem twojej wartości jako osoby ani siły miłości, jaką ta osoba do ciebie czuje. To w rzeczywistości zaproszenie, aby spojrzeć w siebie i odnaleźć wszystkie niesamowite rzeczy o sobie, które być może zapomniałeś lub nigdy nie zauważyłeś. Pamiętaj, że prawdziwa miłość nie polega tylko na byciu z kimś, chodzi również o zdolność do miłowania i ceniąc siebie. Więc w tej chwili skup się na wzmocnieniu siebie, na lepszym poznaniu samego siebie i na wzroście. Ta podróż samopoznania nie tylko przyniesie Ci spokój i satysfakcję osobistą, ale także przygotuje drogę do jeszcze silniejszego i zdrowszego związku, gdy będziecie gotowi ponownie się połączyć. Miłość, którą dzielisz z tą osobą, jest niewątpliwie wzajemna. To połączenie przekracza granice fizyczne, obejmując zarówno duchowe, jak i emocjonalne aspekty. Jednak pamiętaj, że droga do spełnienia swoich marzeń i pragnień, do osiągnięcia tego, czego najbardziej pragniesz, rzadko jest łatwa ani natychmiastowa. Czasem patrzymy wokół siebie i czujemy zazdrość, widząc innych, którzy zdają się osiągać swoje cele bez wysiłku. Ale twoja podróż jest wyjątkowa, inna niż każdej innej osoby. Wewnętrznie czujesz, że ponowne spotkanie z tą osobą specjalną jest nieuchronne. Nawet jeśli ludzie wokół ciebie nie rozumieją albo uważają twoje działania za irracjonalne, kontynuuj podążanie za tą energią, która cię prowadzi. Jesteś gotów stawić czoło niewygodom, dążyć do równowagi i w tym celu musisz pracować nad sobą, tutaj i teraz, akceptując, że na razie nie możesz być z tą osobą. Podróż wciąż się nie skończyła, ale ostatecznie osiągniesz to, czego pragniesz, a twoje marzenia staną się rzeczywistością.
Droga może być trudna, ale bądź gotów, by się jej podjąć. Jeśli ta wiadomość rezonuje z tobą, bądź czujny. Nowa komunikacja, nowy początek jest w zasięgu ręki. Wkrótce coś zostanie uruchomione, być może wiadomość lub znak, że ta osoba myśli o tobie i jest gotowa pójść naprzód. Kiedy się ponownie spotkacie, poczujesz się swobodnie obok siebie, choć ponowne spotkanie nie będzie całkowicie spokojne, ponieważ oboje się zmieniliście. Wreszcie znajdziesz odpowiedzi i odnajdziesz światło w tej ciemności. Pamiętaj, że związek nigdy nie będzie doskonały, ale jesteś gotów stawić czoło wyzwaniom i nadal się rozwijać. To wyjątkowa podróż, którą obydwoje razem podążacie. Jeśli tożsamość z tą wiadomością, wiedz, że nie jesteś sam. Nauka miłości jest skomplikowana, a kiedy się zakochujemy, wszystkie nasze zmysły zostają aktywowane, czasem prowadząc nas do poczucia, że jesteśmy poza kontrolą. Ale nie jesteś szalony, jesteś zakochany. Wybacz sobie i daj sobie zgodę na kontynuowanie, nawet jeśli zdecydujesz zostawić tę energię za sobą, jeśli uważasz ją za toksyczną lub cierpisz zbyt wiele. Słuchaj swojej intuicji i tego, co mówi twoje serce. Podróż może być trudna, ale połączenie między wami jest rzeczywiste. Nawet jeśli inni tego nie rozumieją, kontynuuj podążanie za tą energią. Wiesz, że ponowne spotkanie jest nieuniknione, a ta osoba ma szczególne miejsce w twoim sercu. Wierz w tę podróż, wierz w siebie i wiedz, że ostatecznie to połączenie między duszami pokona wszelkie przeszkody. Miłość jest potężna, a wy macie wszystko, co potrzebne, by pokonać tę separację i ponownie się spotkać. Droga może nie być idealna, ale będzie cenna i znacząca dla was obojga. Wierz w to połączenie i w miłość, którą dzielicie. Jesteś godzien miłości i godzien bycia kochanym. Jeśli się zgadzasz, wyraź manifest. Akceptuję cały swój cel i przeznaczenie ustalone przez Boga i Wszechświat. Podziel się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w komentarzach. Nie zapomnij zostawić swojego polubienia i subskrybować kanału, aby otrzymywać więcej inspirujących wiadomości. Już niebawem się zobaczymy. Razem podniesiemy nasze duchy i stworzymy falę pozytywnej energii otaczającej świat. Bądź czujny na kolejną ważną wiadomość. Niech Bóg i Wszechświat nadal oświetlają Twoje kroki pokojem, miłością i wiarą. Amen.